Likwidacja podatku dochodowego, uproszczenie przepisów dla przedsiębiorców i zniesienie barier biurokratycznych przy zakładaniu nowych firm. To główne postulaty kandydata na prezydenta Janusza Korwin-Mikkego. O swoich planach na początku kampanii wyborczej polityk mówił na konferencji prasowej w Mieleckiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej.
Na dwa i pół miesiąca przed wyborami Janusz Korwin-Mikke według sondaży w wyścigu do prezydenckiego fotela nie startuje z pole position, ale jak zapowiada, na przedwyborczej trasie nie zamierza być piątym kołem u wozu. Pytany o główne punkty programu bez zastanowienia odpowiada: bez zmian, czyli po pierwsze gospodarka. Korwin-Mikke chce zniesienia podatku dochodowego od pracowników i przedsiębiorców oraz likwidacji zasiłków dla bezrobotnych. Jego zdaniem taki zabieg zdecydowanie zmniejszy bezrobocie.
Boom gospodarczy byłby taki, to zdaje pan sobie sprawę, że myślę, że przyjechałoby w ciągu pierwszych sześciu miesięcy ze dwa miliony firm, żeby się w Polsce zarejestrować, żeby nie płacić podatku dochodowego z różnych krajów. No, to jest wielka radość, jak nie trzeba się tłumaczyć. Nie chodzi o wysokość tego podatku, ale chodzi o to, że nie trzeba się tłumaczyć z każdej złotówki.
Janusz Korwin-Mikke zapowiedział, że oficjalnie swoją kandydaturę na prezydenta zarejestruje szóstego marca.
Zobaczymy. Kto uzbiera, to będziemy rozmawiali.